Cześć, witajcie, z tej strony Gazik, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map. Jak widzicie, inna grafika, inna jako, inna, inne rzeczy, inny pick-up. Yy, więc jesteśmy w farmingu siedemnaście, tak, w końcu jakieś dwie, już na razie dwie polskie mapki. A jedną z nich właśnie ja chciałem wam pokazać yy, dzisiaj. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się mapą Pol, yy, Polskie Ary, czy jakoś tam. E, dokładną nazwę mapy macie w opisie. E, e, czy gołe Ary, czy nie wiem, jakieś chyba gołe Ary, czy polskie Ary, nie pamiętam nazwy. E, nazwę macie dokładną mówię w opisie, link do mapy też macie w opisie. No i ogólnie mapka w wersji V zero kropka pięć, czyli jakieś błędy może mieć. No i co, zacznijmy od chałupy. Chałupa typowo polska. Tu jest pierwszy wątpliwość przez mapę. Jak zauważyłem. Jakieś tutaj widzicie, no polska chałupa standardowo. Eee, tutaj jakaś wiatka na maszynki. Eee, ostatnio nie da się przenikać, niestety. Znaczy coś to się da przeniknąć. O, przez to idzie przeniknąć. Znaczy tam parę modeli jest do poprawy pewnie. Eee, drzewa. O, przez drzewa też idzie przenikać. Jest taka fajna wiatka na maszynki. Belki, czy statyczne belki. Obóra. Tu no tutaj kurczę woda. Jest woda. Tutaj jest pewnie... Nie, tu jest, przepraszam, tu jest woda. Tu jest trawa. Tu jest trawa. Tu jest woda. No i tutaj ogólnie na środku jest ścielenie. Pewnie. O, drzwi z obury. Eee, fajne pole z rzepakiem. Eee, obornik. Mm, obornik. Gnojowicy nie widzę. No, tu mamy gnojowicę. Następnie mamy tutaj jakieś pole, fajny przejazd taki. No i tu wjeżdżamy, tutaj mamy najprawdopodobniej jakieś silos, nie, tutaj mamy też jakąś chyba wiatr na maszyny. Tak, nie wiem, nie wiem. Eee, tutaj mamy punkt wysypu chyba zboża, tak mi się zdaje. No tutaj taki fajny wyjazd, no i tutaj mamy model e, M T Z, e, jakieś stare opony, Piotrek weźmie do tego, do Poloneza swojego. Yy, następnie tutaj mamy jakiś taśmociąg, też jakiś stary, bez użytku, przenikliwy. No i, no i drzewo fajnie zrobiona, latarnia na środku gospodarki. Mi się to podoba w miarę. Yy, dobra, jedziemy. Jedziemy. Najpierw pojedziemy może tutaj. Yy, naszym pick-upem. No tutaj mamy... Oho.
Faktycznie F P S spadły. Yy, tutaj mamy pole. Tutaj mamy pole z rzepakiem również. No to jest rzodkiew z kolei to już to widzę. Yy, o, tutaj gdzieś jest silos też, tylko nie wiem gdzie. Ale tu gdzieś jest silos na kiszonkę. Czy no nie ma silosu na kiszonkę? Nie, tutaj nie ma silosu na kiszonkę, trzeba sobie ubijać i robić samemu. E, pole takie zakultywatorowane. E, jedna z dwóch łąk, taka dłuższa, długa łąka. Taka długa łąka, wiosna nie ma, to jakoś się musi zmieścić koło tego drzewa. Pole z kukurydzą. Pole z kukurydzą, tutaj nie będziemy jechać, tutaj jakieś pole z pszenicą. Tutaj też tutaj rośnie ta soja. Kukurydza. Pole skultywatorowane, tutaj jakieś też pole. E, tutaj takie mniejsze pole jest, no i tutaj mamy parking. I tu możecie kupić zwierzęta ogólnie. W tych miejscach, w tym miejscu kupujecie zwierzęta. No i tu jest jedna z dużych łąk, pokazuję na prośbę łosioła, którego pozdrawiam. Eee, tu jest łąka łosi, się zaczyna odtąd, tutaj biegnie tak o, się krzyżuje, krzyżuje. I ona idzie o taką, można powiedzieć, że taka duża łąka jest. Znaczy no można powiedzieć, że łąka jest taka wielka, wielka przez całą mapę. A jak ktoś chce się bawić, to takie tam, dobra. No to to kupujecie zwierzęta. Tutaj waga działa, działa czy nie działa, nie wiem. Zobaczmy. Gaźnik lubi sprawdzić. Ogólnie nie ma chcę sobie pograć sobie na singlu, potestować ją, zobaczyć jak to wszystko działa, jako na pierwszą polską mapę. Dobra. No i tak, tu L G, widzicie, reklama. E, wysyp zboża, tu jest skup ogólnie. Mm, jakieś wiatki, też duże. O Boże. Okej, przepraszam za tego, ale wywaliło mi grę. Wiem, co było spowodowane lagami, antywirus się skanował. Ja nie wywaliło nagrywania z tego co widzę. I tak jak mówię, tutaj wiaty są fajne, mi się podobają. Eee, no i tak, taki fajny zjazd do tego, no i te drzewa, wsmykliwość te drzewa. No to jest wersja mapy zero kropka pięć, dobra. No i to by było na tyle. Przejdźmy może do teraz mojej oceny mapy. Na ile oceniam mapę.
Yy, to tak, mapkę jako pierwsza, jest to pierwsza polska mapka do Farming Simulator. Jest w wersji V zero kropka pięć, czyli można powiedzieć, że taka jakby beta. No i co, no, do poprawy są na pewno modele, przez które można przenikać. Eee, do poprawy jest tutaj gospodarka troszkę. Mógłbym dodać jakiś silos do tego, do e, kiszonki. Ogólnie gospodarka jest spoko, tylko brakuje mi silosu i brakuje mi tutaj łąki takiej, znaczy nie łąki, tylko e, przenikliwości przez modele. E, to nie wiem, czy można by było sprzedawać tutaj na tej mapie obiekty, zobaczymy. Raczej nie, ale to też nie opłaca się stawiać. Na przykład postawił coś takiego, czy to będę sobie grodził, na przykład to sobie takie coś postawić, można jakąś bramę i sobie to ogrodzić, tak? Ale to ja się będę, mówię, protestuję tę mapę na singlu. Yy, jak coś to tam w następnym odcinku powiem wam coś o niej ze sprawdzeniem polskich map. No i co, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ściągajcie mapkę, grajcie. Jako ja polecam tą mapkę, bo użytkownik Kacper dwanaście, którego też pozdrawiam, na niej gra. Eee, nie narzeka, ja też nie narzekam. Jako pierwsza polska mapka ocena dziesięć na... Znaczy nie, yy, osiem na dziesięć, duża ocena. Jest to pierwsza polska mapka, która naprawdę mi przypadła do gustu. No i co, myślę, że do następnego tygodnia myślę, że parę jakichś tam mapek wyjdzie. No i co, zostawcie komentarz, łapkę w górę, ściągajcie mapkę, grajcie. No i co, do usłyszenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!